Panie Jezu, Ty mówisz do każdego z nas, przyjdź, przyjdź ze swoimi troskami, bólem, może tak wielkim, że boimy się go przedstawić przed Tobą. Dodawaj nam tej odwagi, by mówić do Ciebie otwarcie o tym, co nas boli, co jest naszym trudem. Bo Ty pragniesz nas przytulić, ukoić nasz ból. Ty pragniesz nas uzdrowić. Uzdalniaj nas do tego zaufania Tobie. Do zaufania Tobie bez granic, że Ty chcesz, że Ty pragniesz uzdrawiać i leczyć nasze serca, nasze dusze, nasze skołatane nerwy, nasz ból i trud. Wyciągamy do Ciebie nasze dłonie z tym wszystkim, co jest dla nas niewygodne, co jest dla nas trudne, co jest naszą raną, co nas tak bardzo boli. Oddajemy to Tobie. Uzdrów nas, Panie. Uzdrów nas, Panie.
Przyjdź do mnie i pokaż mi rany Twe. Przyjdź do mnie, uleczę cię. Przyjdź do mnie, ma miłość ukoi ból. Przyjdź do mnie, zaufaj mi.
Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się.
Przyjdź do mnie i oddaj mi troski swe. Przyjdź do mnie, wysłucham cię. Przyjdź do mnie i powierz się w ręce me. Przyjdź do mnie, podniosę cię.
Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się. Nie bój się, przyjdź do mnie, ja jestem twój Bóg, twój Pan, twój Zbawca. Nie bój się, nie lękaj się.
Zobaczcie, jakie piękne teledyski tworzymy. Nie tylko miłe dla ucha, ale też i dla oka. Możemy się w ten sposób modlić i to wszystko na kanale Prawego Brzegu. Dajcie subskrypcję, zobaczcie, jak się ładnie rozwijamy. Przekroczyliśmy już 1000 subskrybentów. I kciuk w górę, udostępniamy ten materiał, gdzie tylko możemy. A komentarz też nam na pewno pomoże. Dzięki wielkie.